Cześć kochani, dzisiaj witam się z Wami bardzo zimniutko w moim nowym filmie. Znalazłam śnieg, znalazłam lód, a wszystko za sprawą książki Barry'ego Lopeza Arktyczne Marzenia. Ta książka została wydana nakładem wydawnictwa Marginesy piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli jest to świeżynka, chociaż na świecie miała swoją premierę w osiemdziesiątym szóstym roku. Także troszkę musieliśmy poczekać, żeby przeczytać ją w języku polskim, ale jeżeli chcecie poczuć taki iście zimowy klimat, jeżeli macie ochotę na odbycie takiej arktycznej podróży, no to serdecznie zachęcam do oglądania. Ta książka dotarła do mnie nie tak dawno temu i powiem Wam, że od początku miałam ogromną ochotę na jej przeczytanie. Zresztą zachęciła mnie już tutaj taka polecajka z przodu na okładce. Jedna z najwspanialszych książek, jaką kiedykolwiek napisano o dalekiej północy. Oczywiście te słowa potraktowałam z pewnym przymrużeniem oka, ale właściwie są całkiem e, trafne. Jedyne co, to na początku byłam zaskoczona tym, jak solidnej grubości jest ta książka, bo ona liczy sobie no ponad pięćset stron, ale z tyłu mamy bibliografię, z tyłu mamy też kilka dodatków, które na pewno to czytanie ułatwiają, umilają. No w każdym razie widać, że ta książka rzeczywiście jest taką książką dopieszczoną. Oprócz przypisów mamy dodatek pierwszy, nazwy geograficzne miejsc, mamy dodatek drugi, naukowe nazwy roślin i zwierząt. To już do osób bardziej wtajemniczonych, można powiedzieć, siedzących trochę głębiej w tej Arktyce. Mamy dodatek trzeci, kultura i cywilizacja człowieka. I co najważniejsze chyba z tych dodatków, mamy też mapkę, mapkę Oceanu Arktycznego, właściwie mapkę e, no, całego bieguna północnego, tutaj całego globu widzianego z góry. Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłam. Wiem, że tę książkę można czytać długo, bardzo długo. Ja przeczytałam ją w ciągu kilku dni, dlatego że chciałam o niej opowiedzieć Wam właśnie tutaj, właśnie w takiej śnieżnej krainie, a wiedziałam, że dzisiaj tutaj będę, także troszkę musiałam się streszczać, ale gdyby nie to, prawdopodobnie czytałabym tę książkę troszkę wolniej. I takie też głosy słyszałam, że sporo osób dzieliło sobie tę książkę. Jedna z nich nawet czytała ją chyba cały rok. Mamy dziewięć rozdziałów. W pierwszym z nich dowiadujemy się, można powiedzieć, takich podstaw. Pierwszy rozdział nosi bowiem tytuł Arktikos. I jak się dowiadujemy, we wczesnych dziejach cywilizacji zachodniej uważano, że rejony świata położone daleko na północy znajdują się bezpośrednio pod tymi gwiazdami, czyli pod gwiazdozbiorem właściwie Wielkiej Niedźwiedzicy. Grecy nazwali cały ten region Arktikos krainą Wielkiego Niedźwiedzia. W tej książce zresztą Barry Lopez zabiera nas nie tylko w podróż na ten biegun północny, ale też w podróż w głąb historii, czyli dowiadujemy się o tym, jak to zdobywanie tej Arktyki wyglądało. Tak jak wspominałam wcześniej, to jest książka napisana w osiemdziesiątym szóstym roku, jeszcze sobie sprawdzę, tak, w osiemdziesiątym szóstym roku, ale nie trąci myszką. To jest chyba jakieś takie moje ulubione określenie w ostatnim czasie, dlatego że ona jest napisana w taki bardzo ponadczasowy sposób. To znaczy, tak samo jak czytamy tutaj o wieku dziewiętnastym, osiemnastym, tak samo czytamy o latach osiemdziesiątych wieku dwudziestego. Jedyne, czego mi zabrakło, to jakichś współczesnych e, przypisów, może tłumacza, może jeszcze jakiegoś innego eksperta, który uściśliłby niektóre rzeczy, o których pisze Barry Lopez. Czyli na przykład Barry Lopez pisze, że coś jeszcze nie jest odkryte, albo nie wiemy jeszcze, jak coś funkcjonuje. No i tutaj, jeżeli to coś już zostało odkryte, fajnie by było, gdyby w tej książce również taka adnotacja współczesna, bardzo współczesna się znalazła. A teraz pozwólcie, że na chwilę zmienimy lokalizację, bo chciałabym pokazać Wam trochę więcej tej śnieżnej, pięknej, uroczej krainy. Dobra, już jestem z powrotem, tym razem obok takiego drzewa z hubami. Jaki jest podtytuł tej książki? Bo ta książka, jak się okazuje, sama byłam zdziwiona, ma podtytuł, tylko nie nie zaznaczony, nie wyszczególniony na okładce. Arktyczne marzenia, wyobraźnia i pragnienia w krajobrazie północy. Czym jest ta wyobraźnia i czym są te pragnienia? Bo jak się okazuje, Barry Lopez nie chce po prostu opisać nam Arktyki, ale chce przenieść nas do jej głębi. Chce, żeby czytelnik całym sobą do tej Arktyki niemalże się przeniósł. Barry Lopez w prologu pisze tak. W sercu tej opowieści splatają się zatem trzy motywy. Wpływ arktycznego krajobrazu na ludzką wyobraźnię, jak pragnienie wykorzystania jakiejś krainy kształtuje sposób, w jaki ją oceniamy, a także co się dzieje z naszym pojmowaniem bogactwa w zderzeniu z nieznanym krajobrazem. Można sobie na nowo wyobrazić drogę, która doprowadzi nas do niegasnącego poczucia bezpieczeństwa duszy i serca oraz do odnalezienia dla siebie miejsca w przepływie czasu, które nazywamy historią, naszą własną i świata. To marzenie, jak zobaczymy w opowieści odsłaniającej się w następnych rozdziałach, ożywia jednakowo ludzi wielkich, jak i całkiem zwyczajnych. Już na wstępie Barry Lopez też zaznacza, że nie będzie mówił o całej Arktyce, ale o pewnym jej wycinku, czyli o obszarze od cieśniny Beringa na zachodzie do cieśniny Davisa na wschodzie. Także mamy tutaj taki wycinek północnego wybrzeża Alaski, Kanady, zahaczamy też troszeczkę o Grenlandię. Troszkę mnie to zaskoczyło, bo szczerze mówiąc myślałam, że tutaj będziemy mieli taki opis tej Arktyki niemalże z całej strony, no ale nie można mieć wszystkiego. O czym możemy dowiedzieć się z tej książki? Ano, o wielu zwierzętach zamieszkujących Arktykę. Był osobny rozdział o niedźwiedziu polarnym, o piżmowole, o narwalu, a w międzyczasie mo- można było dowiedzieć się naprawdę mnóstwa różnych rzeczy o innych zwierzętach zamieszkujących Arktykę, chociaż tych zwierząt na dobrą sprawę jest o wiele mniej niż chociażby w naszej strefie umiarkowanej. Oprócz tego Barry Lopez pisał też sporo o Eskimosach, podchodząc do nich w taki, starał się w jak najmniej zachodni sposób do nich podejść. Osobny rozdział też poświęcił e, światłu i tym wszystkim zlodow- zlodowaceniom, lodowcom. E, próbował pokazać nam, czytelnikom, że na Arktykę powinniśmy patrzeć zupełnie inaczej, czyli postrzegać ją nawet nie w kategoriach dnia i nocy, nie w kategoriach doby, tylko w zupełnie innych kategoriach, takich głębszych. Dlatego też tę książkę powinno się, mam wrażenie, czytać, czytać powoli. Mam też całkiem dobrą wiadomość dla tych spośród Was, którzy obawiali się, że to będzie książka taka bardzo proekologiczna, czyli taka niewyważona. Ja nie lubię niewyważonych książek. Ta na szczęście jest wyważona, także wszystko z nią pod takim kątem ekologicznym jest w porządku, nie jest przesadzona. Mamy tutaj taką Arktykę z krwi i kości, czyli mamy i piękno Arktyki, ale też pokazane, jak ta Arktyka potrafi być niebezpieczna. To jest książka momentami bardzo drastyczna, szczególnie wtedy, kiedy czytelnik czyta o polowaniach na niedźwiedzie polarne czy na inne zwierzęta, na przykład na narwale. Szczególne wrażenie zrobił na mnie fragment o polowaniu, dziewiętnastowiecznych polowaniach na niedźwiedzie polarne. Był tutaj opisane, było tutaj, było tutaj opisane takie polowanie na niedźwiedzice z małymi niedźwiadk- niedźwiadkami. To było iście bestialskie polowanie. Uwierzcie mi, ono nie było takie po prostu, że ktoś ich na przykład zastrzelił, tylko to było właściwie znęcanie się nad tymi zwierzętami. Nie będę przytaczała wam tego fragmentu, ale takie fragmenty w tej książce są, także nie jest to książka, która w jakikolwiek sposób cokolwiek idealizuje. Dla osób ciekawych, takich baśniowych, mitycznych rzeczy było tutaj też całkiem sporo o jednorożcu, czyli jak się okazuje o narwalu. Dawniej ludzie nie wiedzieli, skąd pochodzi ten róg jednorożca. Rzeczywiście był skarbem, chronił człowieka przed strzałą lecącą za dnia i zarazą czającą się w ciemnościach, przed złowrogą sztuką trucicieli i przed epilepsją, a także kilkoma mniej szlachetnymi przypadłościami ciała, których nie należałoby wymieniać w tak szlachetnych okolicznościach.
Europejczycy na przykład nie mieli pojęcia właściwie, skąd ten róg pochodzi. Wiedzieli, że gdzieś z daleka, z północy, ale ani tego narwala na oczy nikt z nich nie widział. Ten narwal gdzieś został zakupiony, powiedzmy, przez nieświadomych niczego marynarzy, był elementem wymiany, a monarchowie próbowali się o takie rogi jednorożca zabić. No w każdym razie były te rogi bardzo cenne. Także komu polecam tę książkę? Książkę polecam osobom zainteresowanym Arktyką, ale też niekoniecznie osobom zainteresowanym otaczającym je światem. A Arktyczne marzenia myślę, że idealnie nadają się na właśnie taką zimową lekturę. No i na koniec jeszcze kim jest Barry Lopez? Amerykański eseista, powieściopisza, powieściopisarz, znany z prac poświęconych ochronie środowiska oraz problemom społecznych, e, społecznym. W swoich książkach eseistycznych często wraca do motywu związków kultury z naturą i to jest bardzo w tej książce widoczne. W przygotowaniu kolejna książka Lopeza o wilkach i ludziach. I już teraz Wam mówię, że książkę kolejną Lopeza, Lopeza, czyli o wilkach i ludziach, bardzo chętnie przeczytam, dlatego że wilki też zawsze w jakiś sposób mnie interesowały. Przechadzając się po tym lesie tutaj widziałam niestety tylko tropy pewnie jakiś saren, jakiś kopytek, ale żadnego sytszego zwierza nie spotkałam. Jeszcze raz polecam Wam Arktyczne Marzenia. Mam nadzieję, że dość sensownie Wam o tej książce opowiedziałam, bo już powoli zamarzam, a w temperaturach ujemnych coraz gorzej jednak się mówi. Także niech nie odstraszy Was grubość tej książki, bo moim zdaniem naprawdę warto i to jest książka, która myślę, że pozostanie w Was na długo. Będziecie mogli zaznaczyć sobie co ciekawsze fragmenty, dawkować ją sobie, nawet czytać ją przez kilka właśnie tych zimowych miesięcy. No i może w końcu docenicie te mroźne dni, bo wiem, że nie wszyscy śnieg i nie wszyscy takie minusowe temperatury lubią. Także to by było na tyle z mojej strony. Zachęcam do przeczytania i oczywiście zachęcam do zostania ze mną na dłużej w kolejnych filmikach następnych, które pojawią się już wkrótce na moim kanale. Pa, pa!